Hej, witajcie. Chciałem tak efektownie wjechać na krześle, ale krzesło w tym hotelu nie ma kółek. Pogadajmy chwilkę. Nie wiem, czy jak gdyby... Albo inaczej. Zawsze staram się być bardzo szczery w materiałach, które nagrywam i one dotykają bardzo wielu stref, płaszczyzn mojego życia. Pewne oczywiście wykluczam z automatu, tak jak życie rodzinne, prywatne, prawda, bardzo mało o tym mówię, ale wiele jak gdyby rzeczy związanych z tym, co chcę robić, jak chcę to robić i tak dalej, staram się tu przedstawiać w tych materiałach. I tak samo są też rzeczy, które dotykają również życia zawodowego i tak dalej, płaszczyzn, o których nie mogę tu, no choć z bardzo oczywistych względów mówić, no bo tajemnica firmy i tak dalej. Natomiast większość rzeczy, które nagrywam, jest efektem tego, co się uczę w ramach tych działania w tych obszarach, normalnej pracy codziennej, przemyśleń i tak dalej. I dzisiaj jest bardzo podobnie, bo ten materiał, który dzisiaj nagrywam, jest jak gdyby próbą pokazania, jak można sobie próbować radzić z pewnego rodzaju zagadnieniem, problemami, które się pojawiają, bo otrzymałem dzisiaj pytanie, za które bardzo dziękuję tej osobie. Nie wiem, czy ona to ogląda, czy nie. Natomiast otrzymałem pytanie, powiedziałem, że chcę coś zmienić. I otrzymałem na tak zadane pytanie kontrpytanie, które polegało na tym, ale co chcesz zmienić, co chcesz zrobić, jak chcesz to zrobić. I wiedziałem od samego początku, że nie mam odpowiedzi na to pytanie, bo nie wiem, bo nie jestem w stanie tego wymyśleć, przemyślenia, jakie do tej pory miałem, nie doprowadziły mnie do jakiegoś jednoznacznego wniosku, który pozwoliłby mi odpowiedzieć łatwo na to pytanie. Ale gdzieś jak gdyby kierowany jakimś momentem, nie wiem, przebłyskiem nazwijmy to, zacząłem się zastanawiać, czego nie chcę zrobić, jakich elementów chcę uniknąć, co nie chcę, żeby się wydarzyło i zacząłem w ten sposób konstruować cały jak gdyby, nie wiem, jakiś zbiór informacji dotyczących decyzji, którą chcę podjąć. Czyli bardzo często jest tak, że chcemy coś zrobić, wiemy, że chcemy coś zmienić, chcemy podjąć jakąś decyzję i tak dalej, ale nie wiemy, jaka ta decyzja ma być, nie wiemy, co jest dobrym rozwiązaniem, nie wiemy, co będzie najlepszym wyjściem z tej sytuacji, nie wiemy, co nam rzeczywiście pomoże. Ale jednocześnie, jeżeli narysujemy sobie, zapiszemy na kartce, zobaczymy rzeczy, które nie chcemy, żeby były efektem podjęcia tej decyzji, to automatycznie zawężamy to całe pole manewrów, w którym powinniśmy się obracać, szukając rozwiązania tej sytuacji, szukając z niej wyjścia, chcąc podjąć decyzję co do dalszych kroków, bo automatycznie, jeżeli czegoś nie chcemy, to nie powinno to zawierać się w zbiorze rozwiązań tej decyzji. I być może takim sposobem właśnie na takie bloki, kiedy zablokowanie się, kiedy nie jesteśmy w stanie, no właśnie, podjąć jakiejś decyzji, coś zdecydować, jest właśnie zastanowienie się, a jaki wynik, jaki efekt tego, co mam zrobić, mnie nie interesuje, nie chcę, żeby się wydarzył. I tym samym wykluczyć te rzeczy i zobaczyć, co tak naprawdę zostanie na tym stole, kiedy dmuchnie się, nie wiem, i ma zostać tylko jedna mała rzecz. Takie przemyślenia, kurczę, bo jest cholernie ciężko. Im dłużej żyję, tym bardziej jestem o tym przekonany. Wiedzieć pewne rzeczy, tak mi się po prostu wydaje. Zbyt duża robi się głowa, zbyt duża pojemność mózgu zajęta jest różnymi danymi i sięga gdzieś do jakichś przemyśleń, sytuacji, które mieliśmy i kiedy się to wszystko próbuje uporządkować, nie jesteśmy w stanie w tym wszystkim się połapać i dojść do ładu. Bo są przekłamania, bo są niepewności, bo coś, co wydaje się fajne, a być może z pozoru jest tylko fajne, a tak naprawdę jest niefajne i tak dalej, i tak dalej. Więc mąci to wszystko, prowadzi nas dookoła i nie jesteśmy w stanie pójść. A trzeba iść do przodu, trzeba podjąć tą decyzję. Więc ja dziś w ramach podejmowania kroku kolejnego, decyzji, a skupiam się na tym, czego nie chcę mieć jako efekt, jako rezultat. I taki rezultat też powinien być w teorii przynajmniej dobry. Pozdrawiam Was. Pokój hotelowy, czyli Praga. Jeden z gości, których oglądam od wielu lat, robi coś takiego, że wrzuca na samym końcu materiału zawsze niespodziewanie jakiś słowo klucz, które prosi, żeby dodać w komentarzach i tym samym przekonuje się, ile osób obejrzało do końca ten materiał. Więc w takim razie zróbmy dzisiaj eksperyment, ale tak po prostu dla zabawy, bo sam nie jestem przekonany, że warto coś takiego wprowadzać. Wrzućcie Pragę w komentarze. Póki co tyle ode mnie. Trzymajcie się. Hej!